Bo Jasna Góra jest tym miejscem, gdzie wciąż się modlimy na różańcu i, i w kaplicy cudownego obrazu, i na dziedzińcu, i na wałach, i na błoniach. Wszędzie ta modlitwa różańcowa jest i to jest kolejna już pielgrzymka róż różańcowych. Nie zapominajmy również, że, że prymas Wyszyński przed wielu, wielu laty zaprosił wszystkich, którzy modlą się różańcem, żeby Polska była opasana tą modlitwą różańcową. I dlatego powstało wtedy dzieło Jasnogórska Rodzina Różańcowa. Ona się również łączy czy włącza, bo, bo ta pielgrzymka Żywego Różańca to są wszystkie ruchy różańcowe, bo można na różne sposoby tłumaczyć, rozważać nasze problemy, naszą rzeczywistość, ale można przez pryzmat tutaj Jasnej Góry i tych, którzy się modlą na Jasnej Górze, zobaczyć, że, że to, co najważniejsze, jest ochronione przez modlitwę i że ta modlitwa prowadzi nas do, do nieba.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmocny, Ojciec i Syn, Duch Święty.
Jako wspólnota mamy nieustannie wspierać się nawzajem. Mamy też mieć świadomość tego, że jesteśmy braćmi i siostrami. I dlatego teraz razem zaśpiewajmy tę pieśń, która jest taką jednoczącą nas wszystkich, wyrażającą radość, że jesteśmy tutaj. Oto jest dzień, który dał nam Pan.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Rozpoczynamy modlitwę różańcową, prosząc w tych intencjach, które zostały wymienione, jak również w intencjach naszych osobistych, z którymi przyjechaliśmy tutaj do tronu Pani Jasnogórskiej.
Ci, którzy nas prosili o modlitwę, niech również będą przez nas wspomniani. Módlmy się w sposób szczególny za naszą ojczyznę, za nawrócenie tych, którzy od Boga odeszli, ale modlimy się również i za Kościół w Polsce, o odnowę Kościoła. Nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Mamy te czerwone, bolesne i chwalebne, te różane. I dzisiaj chcemy Bogu dziękować, Jego Matce, za to narzędzie, za, to, za ten żywy różaniec. Chcemy podziękować za wszystkich ludzi różańcowych, tych, którzy trzymają różaniec w ręku i idą przez życie z różańcem. Ponad dwa miliony Polaków w Polsce deklaruje się, że należy do żywego różańca i odmawia codziennie tę modlitwę jako swoją modlitwę osobistą. Na wzór właśnie, można powiedzieć, Jana Pawła drugiego, który mówił, że różaniec to moja codzienna i umiłowana modlitwa. To właśnie w nią wplatam wszystkie swoje wydarzenia codziennego życia. I myślę, że podobnie ludzie, którzy należą do żywego różańca, to samo czynią, czyli modlą się każdego dnia, aby spotkać się z Panem Bogiem, żeby zawiązać z Nim szczególną więź, również spotkać się z Maryją i rzeczywiście z nią przeżywać tajemnicę zbawienia.
Papieskie dzieła misyjne, a dokładnie dzieło rozkrzewiania wiary i Żywy Różaniec są ściśle ze sobą związane poprzez osobę służebnicy Boga Pauliny Jaricot. To ona chciała wspomagać misję i wspomagać nawrócenie każdego człowieka, dlatego w tysiąc osiemset dwudziestym drugim powołała do życia dzieło rozkrzewiania wiary, które stało się papieską instytucją, a więc sięgającą aż na krańce świata. W tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku założyła Żywy Różaniec, aby w piętnastkach, wtedy w piętnastkach osób zgromadzić tych, którzy modlitwą i drobną ofiarą materialną chcą służyć misjom i misjonarzom.
Stowarzyszenie Żywy Różaniec i Róże Żywego Różańca wszystkie z natury są misyjne, dlatego że to jest zapisane w statucie Żywego Różańca i to pochodzi z nauki i duchowości Pauliny Jaricot, naszej założycielki.
Jako Zgromadzenie Misjonarek Świętego Antoniego Marii Klareta w tym roku prowadzimy taki projekt misyjny Wrzuć do puli na Weluli i wraz z młodzieżą właśnie z różnych stron Polski będziemy wyjeżdżać pod koniec sierpnia do Indonezji. Ponieważ ksiądz Jacek Gancarek, odpowiedzialny za Żywy Różaniec również, jest odpowiedzialny w tej archidiecezji częstochowskiej za referat misyjny, zaproponował nam, abyśmy się do przy-, wyjazdu naszego misyjnego przygotowywali przede wszystkim też duchowo, między innymi przez Żywy Różaniec. I mamy między sobą w grupie wyjeżdżającej, jest nas osiem osób, założoną różę różańcową i modlimy się w intencji zarówno i, i tych mieszkańców Indonezji, gdzie będziemy jechać, a dokładnie Weluli, i w intencji naszej, żebyśmy mogli dobrze przeżyć ten czas i żeby też Pan Jezus mógł się nami posługiwać tam. No i też ewangelizujemy w taki sposób, że przychodzimy właśnie na takie różne spotkania i mówimy o tym, że są młodzi ludzie w Kościele z różnych części Polski, którzy chcą się bardzo konkretnie angażować, których wiara jest bardzo żywa.
Mhm. Tak jak żywy jest różaniec zapewne w życiu, czy tak jest?
Dokładnie. Ja tak odczuwam teraz przez ten czas, od, odkąd zaczęliśmy się modlić na róża, właśnie w tej naszej róży różańcowej, e, że mam taki bardzo pokój w sobie. Mm, od, właśnie też było dużo takich zawirowań trochę związanych z tym wyjazdem, trochę też i takich moich osobistych i musiałam wiele rzeczy poukładać, ale od razu jak coś przychodziło, to zawsze wiedziałam, Panie Boże, przecież to jest Twoje, Ty, Ty mnie tutaj postawiłeś i Ty to wszystko poukładasz. Więc naprawdę to się tak odczuwa, tą taką więź duchową, którą stworzyliśmy wokół siebie. I też to jest takie poczucie wspólnoty, że razem duchowo się złączyliśmy ze sobą i trwamy na tej modlitwie.
Mhm. A dla ciebie czym jest ta modlitwa różańcowa?
Dla mnie ta modlitwa jest świadectwem tak, takiej poczucia wspólnoty, czegoś, czego młodemu człowiekowi, czego mi brakuje w obecnym świecie. No bo każdy stawiamy dużo na taki indywidualizm, na bycie samemu, a tutaj ja wiem, że jest na przykład Justyna i ja za, mam okazję modlić się za nią, ona za mnie, możemy się między sobą wymieniać, wymieniamy się też cyklicznie, no bo co tydzień mamy zmianę tajemnic różańcowych, jak to w takich typowych różach jest. No i wiem, że to jest takie żywe, nie? Że nie jestem obojętna, że komuś w tym momencie ktoś o mnie myśli i zanosi moje prośby, moje intencje, moje życie no do niego.
Mhm. Dla ciebie?
Dla mnie to, tak jak już Magda powiedziała, przede wszystkim poczucie wspólnoty, ale też taka siła wewnętrzna, którą daje mi to, że mogę modlić się za innych i że ktoś modli się za mnie. I równocześnie jest to moje przygotowanie do tego, żeby wyjeżdżając na misję do Weluli, e, mieć poczucie, że to Pan Bóg tego chce, a nie jest to gdzieś tam e, tylko i wyłącznie moje wewnętrzne poczucie, że tak powinno być.
Mhm. A ten różaniec w waszym życiu kiedy się pojawił? Czy teraz z racji mocniej, z racji tego wyjazdu na misję, czy wcześniej już był obecny?
Czy ja różaniec No, kocham modlitwę różańcową, bo jest to coś, co mnie w pewien sposób zbliża do Matki Bożej. E, aczkolwiek teraz nabrało to takiego charakteru stricte misyjnego, nie? Tego poczucia, że Kościół jest powszechny, że na całym świecie tak naprawdę łączy nas Jezus i, i różaniec no w sumie też jest taką modlitwą, która, która łączy tak naprawdę cały świat.
Jeszcze zapytam, czy w takim razie wśród rówieśników widzicie jednak, e, że młodzi, że rówieśnicy modlą się na e, tą modlitwą? E, z, z, mają ten różaniec przy sobie? Jak to wygląda?
Dla mnie tak. Ja powiem szczerze, wcześniej byłam też w Róży Różańcowej, uczestnicząc i organizując spotkania dla młodzieży, gdzie też jako grupa organizacyjna mieliśmy swoją różę różańcową, w której modliliśmy się zarówno za całe dzieło, które organizowaliśmy, jak i właśnie między sobą za siebie. A jako że też wyrosłam z grup apostolskich, to tak, generalnie różaniec jest obecny cały czas.
I jeszcze na zakończenie siostrę właśnie, proszę dodać coś.
Chciałam powiedzieć, że w momencie, kiedy zaproponowałam grupie, jest nas osiem osób z różnych części naprawdę Polski, bo i z Warszawy, i z Krakowa, i z Częstochowy, yy, zaproponowałam to, żebyśmy się w taki sposób duchowo przygotowywali, no bo wiadomo, na wyjeździe w, róż-, w drugiej części świata to wcale nie będzie tak prosto, będą też nasze słabości wychodziły. Więc w momencie, kiedy zaproponowałam tą modlitwę, ja byłam bardzo mile zaskoczona ich, e, szczerym przyjęciem tego. I też osobiście odczuwam wielkie duchowe wsparcie i myślę, że to nie tylko Pan Bóg, ale Matka Boża naprawdę się za nas modli cały czas. I sam fakt ten, że ja na przykład mogę się modlić cały czas za tą osobę, która ze mną wyjeżdża, to pomaga w takim, e, patrzeniu na to, że to dzieło jednak nie jest tylko nasze, że Pan Bóg nad tym czuwa, że Maryja też tego chce i Matka Boża jako pierwsza misjonarka, wczoraj żeśmy przeżywali też to święto, pierwsza, która poszła, zaniosła Jezusa do, do Elżbiety, ona nad nami czuwa i ona tego pragnie, żeby Kościół cały czas niósł Jezusa.
Kiedy wyjeżdżacie?
Wyjeżdżamy końcem sierpnia, wyjeżdżamy na miesiąc, nie można dojechać do Indonezji niestety na dłużej i prosimy bardzo o modlitwę i wsparcie.
Będziemy pamiętać, dziękuję pięknie.
Jeżeli ktoś chciałby śledzić też naszą misję, zachęcamy do obserwowania i wsparcia naszego projektu. To jest Wrzuć do Puli na Weluli na Facebooku Puli Weluli. Też jesteśmy na stronie sióstr Klaretynek, klaretynki kropka p l i zachęcamy tam do śledzenia. Będziemy na bieżąco starali się dodawać relacje z naszego, z naszego bycia tam z tymi ludźmi i z naszego wyjazdu.
Oczywiście z różańcem wyjazd i przygotowanie. Dziękuję pięknie.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
I chcę zobaczyć, że ona płonie, ona mnie zaciekawia, ona mnie interesuje. Zbliżam się jak Mojżesz do tej tajemnicy.
Co się dzieje później? Gdy Pan ujrzał, że Mojżesz podchodził, żeby się przyjrzeć, zawołał Bóg do niego ze środka krzewu. Mojżeszu, Mojżeszu. On zaś odpowiedział: oto jestem.
Ta pielgrzymka jest okazją, by spotkać się jako przedstawiciele Żywego Różańca z całej Polski. Ksiądz biskup Jan Chrapek mówił, nazywał różaniec, żywy różaniec uśpionym olbrzymem, ale teraz ja patrzę na to, co się dzieje. Ten olbrzym się obudził i dzisiaj wiele ludzi e, coraz bardziej zaangażowanych jest w to dzieło Żywego Różańca w Polsce, a tu nabieramy mocy i ducha, żeby wrócić do diecezji, do parafii i z takim nowym werwą, energią znów działać.
Pielgrzymka jest swego rodzaju takim impulsem tych ludzi, którzy się modlą, żeby wspólnie się spotkać, żeby wspólnie właśnie omadlać sprawy najważniejsze i w Polsce, i na świecie, i w Kościele, żeby się zobaczyć, żeby wspólnie być, żeby dać też świadectwo wiary o tym, że ta modlitwa, prawda, jest ważna i że ona właśnie przemienia świat.
Około trzech lat temu w szeregi Żywego Różańca wstąpił mój mąż. Z wdzięcznością do Matki Najświętszej patrzę, kiedy ojciec moich dzieci każdego ranka odmawia dziesiątek różańca. Kiedy zaczyna z Maryją każdy dzień. Tak jak mówiłam już, jesteśmy zwyczajną rodziną, nie jesteśmy idealni.
Nie chcę używać wielkich słów, ale myślę, że dzięki modlitwie różańcowej to wszystko w Polsce jest tak, jak jest. I, i, i myślę, że ta wiara też i siła, która tkwi w narodzie, ona ma korzenie w różańcu. I, i myślę, że to jest wielki skarb dla naszej ojczyzny. Tylu ludzi modlących się na różańcu.
Zawitaj bez zmazy, Lilio, Matko Różańcowa, Maria, Panno nad Pannami, święta nad świętymi, Najświętsza Królowo, Pani nieba ziemi.
Wreszcie Ojciec Święty prosi nas, abyśmy o godzinie dwunastej, jeśli możemy, przerywali pracę i modlitwą Anioł Pański dziękowali Maryi, że zgodziła się zostać matką Pana Jezusa.
I wreszcie zaprasza nas, abyśmy różaniec uczynili modlitwą naszego życia.
Jako zadanie moderatora przede wszystkim, no co, modlić się <laughs> różańcem na co dzień, żeby to była modlitwa, która, prawda, przemienia przede wszystkim nas wewnętrznie, tych, którzy rzeczywiście ten różaniec odmawiają, ale też modlitwa ma też wymiar apostolski, żeby właśnie wspierać tych, za których się modlimy, że możemy właśnie przyjść z wielką pomocą przy wszystkich intencjach, które są powierzane w żywym różańcu. Moim zadaniem właśnie jako moderatora krajowego jest koordynowanie tych wszystkich działań różańcowych właśnie w Polsce, między innymi jak organizacja obecnej właśnie ogólnopolskiej pielgrzymki. No i tak jak wspominałem, to ponad dwa miliony ludzi w Polsce jest zaangażowanych w dzieło Żywego Różańca, którzy codziennie odmawiają przynajmniej jedną tajemnicę zbawienia.